Rzucamy dwiema symetrycznymi kostkami. Jakie jest prawdopodobieństwo, że maksimum z liczby wyrzuconych oczek jest równe 4? Do tego zadania posłużymy się częstościową definicją prawdopodobieństwa, która pochodzi od Laplace'a. I zanim zaczniemy cokolwiek liczyć, to przypomnijmy tutaj, jak Laplace definiował prawdopodobieństwo. Otóż jeżeli mamy pewne zdarzenie A, to prawdopodobieństwo takiego zdarzenia A może być definiowane jako moc zbioru wszystkich zdarzeń sprzyjających temu zdarzeniu A, dzielone przez moc zbioru wszystkich zdarzeń elementarnych, czyli wszystkich możliwych przypadków wszystkich zdarzeń elementarnych. No tak, czyli musimy najpierw rozpoznać, jak rzucamy kostkami, jakie to są zdarzenia, które sprzyjają naszemu zdarzeniu A, czyli jakie to są zdarzenia, przy których maksymalna z liczby wyrzuconych oczek jest równa 4. No i musimy się też zastanowić, ile jest wszystkich możliwych zdarzeń, jak rzucamy dwiema symetrycznymi kostkami. No czyli tak, zacznijmy od tego zbioru omega może do naszego zadania. Czyli tak, w naszym przypadku omega to jest zbiór zdarzeń elementarnych, no to jak rzucamy kostką, to otrzymujemy zawsze dwie liczby, czyli otrzymujemy parę liczb, uporządkowaną parę liczb, gdzie tutaj mamy powiedzmy k oraz m, gdzie k oraz m należą do zbioru, no na kostce mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę lub szóstkę. No właśnie, czyli rzucamy dwukrotnie, znaczy, przepraszam, rzucamy dwiema symetrycznymi kostkami, więc na pierwszej dostajemy jedną z tych sześciu liczb, na drugiej też, no i właśnie taka para reprezentuje pewne zdarzenie elementarne. Zastanówmy się, ile mamy wszystkich takich możliwych par w tym zbiorze. No ponieważ na pierwszej współrzędnej może być jedna z sześciu liczb i na drugiej również jedna z sześciu, no to łącznie takich par jest 6 razy 6, czyli 36, co znaczy, że wszystkich możliwych wyników mamy 36. No tak, w takim razie już znamy to, co będziemy wstawiać tutaj do mianownika, natomiast musimy teraz się jeszcze zastanowić, co to jest zdarzenie sprzyjające zdarzeniu A, które jest podane w naszym zadaniu. Napiszmy zdarzenie A, no to jest takie zdarzenie, zdarzenia sprzyjające to są takie, w których maksimum wyrzuconych oczek jest równe 4. Co to znaczy? No maksimum, czyli na jednej jest czwórka, a na drugiej jest liczba, która jest mniejsza bądź równa od 4. No to możemy mieć takie sytuacje.
Na przykład na pierwszej kostce wypadła nam czwórka, a na drugiej wypadła jedynka. No i wtedy patrzymy na te dwie kostki i mówimy faktycznie większa z tych dwóch liczb jest równa 4, tak jak tutaj jest zapisane w treści naszego zadania. Maksimum z tych dwóch liczb jest równe 4, czyli jest to jedno ze zdarzeń sprzyjających zdarzeniu A, które nas interesuje w zadaniu. No inny przypadek to jest taki, że na pierwszej kostce nam wypadła czwórka, a na drugiej dwójka. Kolejny przypadek to taki, że na pierwszej wypadła czwórka, na drugiej trójka. No jeszcze może być przypadek, że na pierwszej czwórka, na drugiej też czwórka. No w każdym razie w tym przypadku również mamy zdarzenie sprzyjające, no bo maksimum z tych dwóch liczb, no w tym przypadku to są dwie te same liczby, ale maksimum z tych dwóch jest również równe 4, czyli jest to tak samo jak mamy w treści zadania zdarzenie sprzyjające zdarzeniu A. Dobrze, natomiast możemy jeszcze mieć takie przypadki, że na pierwszej kostce wprawdzie nam wypadło coś mniejszego, czyli na przykład jedynka, ale na drugiej kostce wypadła czwórka. Takiego zdarzenia jeszcze tutaj nie mamy. Dobrze, w takim razie dopisujemy. Oprócz tego może być jeszcze sytuacja, wtedy też maksimum jest równe 4 z tych dwóch. Może mieć też takie, że na pierwszej kostce wprawdzie liczba wypadła na przykład 2, ale na drugiej czwórka, to też jest zdarzenie sprzyjające, jeszcze 3 i 4, to też zdarzenie sprzyjające, no i jeszcze bym dopisał 4, 4, ale już je mam. W związku z tym nie dopisujemy tutaj kolejnego, bo to byłoby powtórzenie tego elementu. No a skoro to jest zbiór, to nas interesują tylko takie niepowtarzające się elementy tego zbioru. Oczywiście każdy inny przypadek już nie należy do zbioru zdarzeń sprzyjających, bo gdybym na przykład miał 5, 4, to oczywiście wtedy maksimum z tych dwóch liczb jest równe 5. No a nas interesuje tylko takie przypadki, kiedy maksimum z tych dwóch liczb jest równe dokładnie 4. Czyli to jest cały zbiór zdarzeń elementarnych sprzyjających zdarzeniu A, które nas interesuje w naszym zadaniu. No i teraz wystarczy tylko policzyć, jaka jest moc zbioru zdarzeń sprzyjających zdarzeniu A. No i widzimy, że mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zdarzeń elementarnych, które sprzyjają naszemu zdarzeniu A. W związku z tym moc tego zbioru jest równa 7. No i teraz wracając do naszego zadania, możemy tutaj policzyć konkretnie w tym naszym przypadku, że w takim razie prawdopodobieństwo tego, że maksymalna z liczby wyrzuconych oczek jest równa 4, no to jest równa liczbie zdarzeń sprzyjających zdarzeniu A, czyli 7, dzielone przez liczbę wszystkich zdarzeń elementarnych, czyli przez 36. Prawdopodobieństwo, że maksimum z liczby wyrzuconych oczek jest równe 4, to to prawdopodobieństwo jest równe 7 36. I to jest właśnie odpowiedź do tego zadania.